Biedronka i Czarny Kot poszukują złoczyńców nawet pod wodą. Tym razem nasi bohaterowie podbiją głębiny oceanu. Zobacz, co się wydarzy na Lalilu. Przemieńmy starą lalkę w syrenkową biedronkę. Najpierw pozbądźmy się starego makijażu i włosów. Namaluj maskę superbohatera na twarzy. Podkreśl usta i narysuj oczy. Oczy Marinette są niebieskie. Pomaluj linię włosów niebieską farbą akrylową. Użyj wełny do wypychania. Zanurz pasmo w kleju Elmer's i przyklej do głowy. Styliści, zabierajcie się do pracy. Zawiąż dwa kucyki. Zrób szkielet ogona z folii aluminiowej. Zakryj ją modeliną. Pomaluj ciało na czerwono. Zakryj ogon cekinami i połyskującym brokatem. Wow, jest taki błyszczący! Dodaj czarne grochy. Zrób płetwy z metalicznego papieru piankowego. To dziwne, jak łatwo jest pływać, gdy masz taki ogon. Muszę uważać na korale. Brrr, woda robi się zimniejsza. Władca ciem musi być w pobliżu. Zepsuty Ken stanie się naszym złoczyńcą. Narysuj metalowy hełm srebrną farbą akrylową. Podkreśl oczy. Zrób silne macki z folii aluminiowej i modeliny. Zrób przyssawki. Przyciemnij je farbą i pomaluj ciało na fioletowo. Udekoruj strój brokatowym czarnym materiałem. Ten kołnierz jest bardzo stylowy. Zrób laskę z bambusowego patyczka i koralika. Pomaluj drewnianą część na czarno. Zanurz koniec w brokacie. Władca ciem wie, jak zrobić niezłe wejście. Co planuje tym razem? Psst, mistrzu, twoje supermoce mogą nie działać pod wodą. To brzmi jak wyzwanie. Sprawdźmy je na tubylcach. Zróbmy pomocnika władcy ciem. Usuń resztki włosów i pokryj głowę modeliną. Brakuje spodu? Nie martw się. Ten maluch otrzyma potężne macki. Dodaj nogi. Stworzyliśmy ośmiornicę. Usuń watę z patyczka higienicznego. Użyj go do zrobienia przyssawek. Z takimi ramionami nie da się pływać. Zamieńmy je na cienkie zrobione z modeliny.
Pora wymieszać farbę. Niebieski, żółty, biały i czerwony. Potrzebujemy ich wszystkich. Razem stworzą idealny odcień kłami ośmiornicy. Namaluj oczy. Dodaj mały zwisający loczek. Wytnij dwa płatki z okładki. Pomaluj je na ten sam kolor co włosy. Teraz skrzydełka kłami stają się płetwami. Zimny prąd przyprowadził do nas tak piękne ryby. A gdzie podziewa się partner Biedronki? Czarny kocie, gdzie jesteś? Ta lalka potrzebuje zmiany fryzury. Niech oczy zaczną błyszczeć. Zielone oczy wyglądają tak dobrze na czarnej masce. Stwórzmy nowe włosy z piankoliny. O nie, woda zepsuje moją fryzurę. Nie martw się, zabezpieczymy ją przezroczystym lakierem do paznokci. Zrób szkielet ogona z drutu. Przeciągnij pętelkę między nogami i zabezpiecz w środku klejem na gorąco. Zakręć końce, tworząc mały sznurek. Dodaj objętości modeliną. Dodaj szeroką płetwę do ogona. Przemiana czarnego kota jest prawie zakończona. Pomaluj cały strój czarną farbą akrylową. Nie zapomnij o moich słodkich łóżkach. Jak mam bez nich usłyszeć złoczyńcę? Dodaj dzwoneczek na sznurku do szyi. Miau! Potrzebujemy specjalnej broni do walki pod wodą. Zrób trójząb ze starego ołówka. Dodaj pozostałe elementy z modeliny. Pomaluj je na czarno i pokryj przezroczystym lakierem do paznokci. Panie kocie, pod wodą jest coraz niebezpieczniej. Władca ciem jest blisko. Dzięki, Kwami, ty to wiesz wszystko. Przynieś mi mój pas i trójząb. Okej, założę mój pas, mam przy sobie moje bronie. On pożałuje chowania się tutaj przed nami. Każda postać ma swojego pomocnika Kwami. Gdzie by tu zacząć? Wygładź głowę lalki i zakryj ją modeliną. Użyj modeliny do zrobienia ciała i ramion. Musimy zamienić zwykłe uszy na kocie. Pomaluj wszystko od uszu do ogona czarną farbą akrylową. Kot będzie miał jaskrawe zielone oczy. Widzi w ciemnościach. Dodaj czarne źrenice, usta i parę białych kłów. Wcale nie są straszne, ale fakt, są ostre. Miau! Nawet kraby pustelniki schowałyby się do muszelek, gdyby usłyszały ten dźwięk. Wytnij trzy płetwy ze starej teczki. Narysuj linię i dodaj je do postaci. Miau! Kto mówił, że koty boją się wody? Nonsens! Mi jest wygodnie.
Kto potrzebuje blond włosów pod wodą? A już zwłaszcza, gdy jesteś kłami Biedronki. Usuń resztę włosów pensetą i wyrównaj powierzchnię modeliną. Kształt oczu też nie pasuje. Zrób obrys i pomaluj głowę na czerwono. Zrób ciało i ramiona z modeliny. One też będą czerwone. Podkreśl wierzch głowy, policzki i oczy. Masz farta! Rzadko spotyka się fioletowe oczy, a twoje rzęsy są wyjątkowo urocze. Wytnij płetwy z różowej okładki, przyklej je do ciała. Kłami w końcu się spotykają. Teraz Biedronka i Czarny Kot mogą pokonać władcę ciem. Jesteśmy drużyną! Ta rudowłosa Barbie wygląda jak lis. Zabierzmy rudą kitkę na przygodę. Najpierw zmyj twarz zmywaczem do paznokci. Przygotuj dużo folii aluminiowej do zrobienia ogonu syrenki. Pognieć ją i ukształtuj. Zakryj warstwą modeliny. Ten nowy ogon jest odpowiedniego rozmiaru. Zróbmy ramiona z beżowej modeliny. Jej ręce są we właściwym miejscu. Zroluj mały pasek z dwóch kolorów. Zrób otwory na flecie. Teraz przemieńmy jej twarz. Narysuj maskę lisa. Nie zapomnij o szmince. Dodaj zielone oczy. Kitka będzie nosiła długi czerwony gorset. Pomaluj cały ogon na biało. Dodaj czarne rękawiczki. Mogę tworzyć iluzję przy pomocy mojego fletu. Udekoruj kostium wstążką w cekiny. Ruda kitka wygląda super. Nałóż klej Elmer's na ogon i posyp brokatem. Nie krępuj się, daj dużo brokatu. Przyklej płetwy z papieru piankowego. Dopełnij stylizację dodając uszy. Pomaluj środek na biało i dodaj je do opaski. Dodaj również koraliki. Teraz musimy zrobić tylko wysoki kucyk i ruda kitka jest gotowa. Łuski świecą tak ładnie, rozświetlając ocean. Nawet mątwy uwielbiają słuchać jej fletu.
Tu jesteś, Ruda. Myślałam, że cię straciłam. Chodź z nami. Czarny kot dowiedział się, że złoczyńcy wyruszyli do podwodnego świata. Krzaki poruszyły się. Pojawił się władca ciem. Znajdę moją nową ofiarę. Co? Tylko nie znowu te dzieciaki. Słyszymy cię, władco ciem. Nie próbuj myśleć po cichu. Wynoś się z podwodnego świata. Połączenie naszych supermocy zdoła wyrzucić cię na ląd. Po usłyszeniu słowa ląd i przypomnieniu sobie jaskrawego słońca, władca ciem znika. Nasza praca jest skończona. Teraz możemy imprezować z meduzami. Jaką supermoc chciałbyś mieć? Daj łapkę w górę, subskrybuj Lalilu i kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych filmików.